W ramach działań prowadzonych w związku z przystąpieniem przez gminę do opracowania lokalnego programu rewitalizacji Kozienic w latach 2016-2022, 4 sierpnia w Urzędzie Miejskim zorganizowano warsztaty z udziałem przedstawicieli placówek i instytucji działających na tym terenie. Osoby reprezentujące każdą z nich przedstawiały propozycje projektów, inwestycji, które mogłyby być realizowane w ramach rewitalizacji i ujęte w opracowywanym programie. Uczestnicy spotkania wypełniali też ankietę, w której mieli między innymi wskazać, jaki projekt społeczny byłby najbardziej potrzebny oraz co należałoby zrobić, aby pobudzić przedsiębiorczość w naszym mieście. Spotkanie poprowadzili pracownicy firmy, która zajmuje się opracowaniem projektu. Przypomnijmy, że na opracowanie programu rewitalizacji pozyskano dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej i budżetu państwa. Wysokość dofinansowania, stanowiąca 90% kosztów kwalifikowanych, wynosi ponad 100 tysięcy złotych. Zadanie zostało dofinansowane w ramach programu operacyjnego Pomoc Techniczna. Szczegółowe informacje znajdą Państwo na stronie rewitalizacja.kozienice.pl.